Ten robot potrafi wchodzić po schodach. Mova na targach I F A prezentuje Zeusa sześćdziesiąt, czyli urządzenie, które wniesie waszego robota po schodach. Jak to wszystko działa? Robot, kiedy skończy sprzątać na dole, a wie, że ma zaprogramowane jeszcze jedno piętro, wjeżdża do specjalnego urządzenia, które wnosi go po schodach i to dosłownie. Następnie sprząta on drugie piętro i jest w stanie zejść za pomocą tego robota, no i naładować się w stacji dokującej. W ten sposób eliminujemy konieczność przenoszenia urządzenia między piętrami, no i oczywiście na przykład dokupowania dodatkowej stacji na górę. Ale to nie wszystkie nowości. Kolejną nowością jest Sirius sześćdziesiąt, czyli robot od Mowy, który potrafi chwytać. Natomiast ramię nie jest takie klasyczne, jak znamy już do tej pory, ponieważ ze względu na nową, wysuwaną miotełkę jest on w stanie także chwytać przedmioty jak krab. I na przykład, kiedy mamy większego misia, takiego jak tutaj, to nie złapią go te szczypce z boku, tylko te dwa ramiona i przeniosą go w dogodne miejsce tak, żeby odkurzacz mógł posprzątać. Natomiast wracamy na ziemię. Z sześćdziesiąt Ultra Roller Complete to odkurzacz, który już niedługo może znaleźć się u Ciebie w domu. No i zobaczcie, jak to dokładnie działa. Tak wygląda spód odkurzacza. To, co zwraca szczególną uwagę, to oczywiście roller. To jest nowość w Mowie. Zawsze mieliśmy dwa pady mopujące, w tej chwili mamy roller. Natomiast on w tej chwili nie dość, że potrafi się wysuwać, zobaczcie, to jeszcze sprząta dużo szerszą powierzchnią niż pady mopujące. Dodatkowo mamy także funkcję ochrony dywanu. W momencie, kiedy robot wjeżdża na dywany, to nie zostawia padów mopujących tak jak do tej pory w stacji, tylko zasłania tego mopa po to, żeby nie zmoczyć dywanu. Poza tym mamy oczywiście podwójną szczotkę, jeśli chodzi o odkurzanie, no i klasyka, czyli wysuwana miotełka, która dotrze w każdy kąt. Mowa to oczywiście także kosiarki automatycznej. Nie zatrzymują się oni na podstawowych modelach, dlatego że już niedługo będziemy mieć nową premierę Lidax Ultra Series, która już niedługo zadebiutuje na naszym rynku i będzie miała przesuwane ostrze aż o pięć centymetrów, więc będzie mogła docinać krawędzie. Mova nie zatrzymuje się i wprowadza także roboty do czyszczenia basenów. Zobaczcie, tutaj co to jest najważniejsze w tym modelu, to bardzo duża szerokość tej szczotki i możliwość dojazdu aż do samych krawędzi. Nowości jest tak dużo, że moglibyśmy pokazywać je jeszcze przez godzinę, natomiast zakończymy tym, czym Mova zasłynęła, czyli rzeczami do sprzątania. Mova M pięćdziesiąt Ultra, czyli odkurzacz, który w tej chwili nie dość, że ma cały ukryty napęd w szczotce, ma większy zbiornik na wodę, dodatkowo jeszcze pozwala sprzątać na leżąco z wygodną, zginaną rączką. A dzięki napędowi jesteście w stanie sterować tym odkurzaczem wprost ze swojego smartfona.